Dzień dobry Polsko. Dzień dobry z Wietnamu. Tak w Sajgonie wstaje dzień. Poranek, godzina siódma. W Polsce już pierwsza w nocy. Znaczy dopiero pierwsza w nocy. Dzień dobry Polsko, dzień dobry z Wietnamu, dzień dobry z Sajgonu. Aż chce się powiedzieć good morning Wietnam. Chociaż u nas godzina dwunasta, w Polsce szósta, dopiero wstajecie. My byliśmy tutaj u szefa, co wymienia pieniądze. Powiem wam, że do bankomatu się no nie opłaca chodzić, bo kurde skubią jak cholera. Mimo informacji nie znaleźliśmy żadnego bankomatu, gdzie jest bez prowizji. Więc tu postanowiliśmy parę groszy wymienić, bo jutro opuszczamy Sajgon, a tam gdzie jedziemy, chociaż nie, to turystyczna miejscowość, to na pewno będą bankomaty, ale lepiej ze sobą nosić niż prosić. Idziemy, pokażemy <laughs> wam, jak ta droga wygląda tutaj, no bo już żeśmy ją szli w jedną stronę. Powiem wam, że taki Sajgon cały czas. A tutaj widzicie, jak to jest. To jest właśnie niehotelowa dzielnica. Tutaj nie ma hoteli, mieszkają tubylcy, lokalni i tak to tu wygląda. Tutaj mamy szkoły po drodze, mijaliśmy kilka. Na każdej, w każdej szkole na placu mają próby takie, wiecie, występowe, bo za kilka dni wielkie święto. Wielkie święto, zmiana kalendarza. Będzie chiński i wietnamski Nowy Rok. Ale ruch jest straszny, po prostu straszny.
Patronem naszego kanału jest portal e świnoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.
Łopanie! Przechodziliśmy tu koło tego miejsca. Powiem wam, że to jest chyba toaleta publiczna darmowa. O Jezu, jak dało! Panie kolego. Normalnie jak pod budką z piwem trzydzieści lat temu. Ale chciało nos urwać. Ale nie o tym, nie o tym. Tutaj chcieliśmy powiedzieć, właśnie Martynka doczytała kilka dni temu. Oni zaczynają święta dwudziestego piątego, kończą święta dopiero tam na początku lutego, czwarty, piąty luty. W międzyczasie oczywiście obdarowują się prezentami, pieniędzmi. Dla nich to jest najważniejsze święto, ten Nowy Rok. E, co prawda on jest dopiero dwudziestego dziewiątego stycznia, ale już zaczynają dużo wcześniej, kończą dużo później. Lubią świętować, tak jak my. W ogóle oni mają bardzo dużo podobnych cech do nas, powiem wam. Jeżeli chodzi o takie zaradność, to nie jest... Oni nie są niemotami, a oni są tu bardzo zaradni, naprawdę.
Mam takie podejrzenie, że to komuna w ludziach tworzy to, że człowiek zaczyna być zaradny. I oni są tu przedsiębiorczy, zaradni, tacy szybcy, jak to trzeba nawet zrobić. Nie, tam nie lenią się. No ale to na inny temat, na inny film. No i słuchajcie, ale w tym czasie, tak jak Polacy lubią długie święta, oni też. Wszystkie urzędy, wszystkie sklepy, myślę, że te duże, no bo takie malutkie sklepiki będą pootwierane, to prawie przez dziesięć dni, tak? dziewięć dni, Martynka mi tu podpowiada, że dziewięć dni. Także tak to wygląda, ja nie wiem, czy w ogóle mnie słychać. No bo po prostu tak napieprza, napieprzają tutaj, jak widzicie, no po prostu ruch jest niesamowity. Mieliśmy w ogóle dzisiaj iść do centrum, żeby pokazać, e, zobaczyć, pokazać, żeby zobaczyć, jak wygląda ta główna ulica, bo oni tam już ją dekorują, zamknęli ją ostatnio nawet, jak byliśmy dwa dni temu. Ale powiem wam, że jak mamy tam jechać dwie godziny, żeby tylko zobaczyć jeszcze zamkniętą ulicę, ale nie udekorowaną, bo oni dopiero skończą ją dekorować za kilka dni, no to szkoda naszego czasu. Lepiej pospacerować tutaj w okolicy, zobaczyć kilka fajnych miejsc. Poza tym mamy trochę pracy, popracujemy, no i zobaczcie, jak to wygląda. Normalnie, panie, Sajgon. Sajgon w biały dzień. Trzeba uważać na telefon, już chyba mówiłem tą anegdotę, ale powtórzę drugi raz, że jak byliśmy tutaj w dwa tysiące siedemnastym roku, no to gościowi taki telefon, jak sobie trzymał i coś czytał, jeden z gości na skuterze wyszarpał i pojechał. Jechało ich dwóch, ten na tylnym siedzeniu był spryciarz i dziabnął. Patrzcie, jak wygląda parking pod urzędem. Nie wiem, czy uda mi się jeszcze nagrać, ale tutaj mają super stację przeglądu, przeglądu z e, skuterów. No po prostu są niesamowite. My mamy po prostu takie stacje do przeglądu dla samochodów, a oni mają dla skuterów. Podnośniki, stanowiska, chłopaki ubrani w kombinezony, elegancko, super, po prostu wygląda to niesamowicie. Może mi się uda to pokazać. Zobaczymy, bo teraz wchodzimy w dzielnicę, gdzie są maszyny do szycia i telefony komórkowe. A co oni tak parkują? Tak można parkować? No zaraz wam coś powiem o tym parkowaniu właśnie. O, tu mamy taką stację, ale malutką, to nie o to chodziło. To jest robota ręczna. Można parkować, tylko przychodzi gość i cię kasuje. To nie ma tak, że zaparkujesz sobie na parkingu, yy, na chodniku i wszystko jest brawo, brawo. Tutaj normalnie wszędzie jest płatna strefa parkowania. Za każde zaparkowanie trzeba zapłacić. No zobaczcie, tutaj jest właśnie takie miejsce, tylko że to troszeczkę, troszeczkę to wygląda słabo, bo to jest taka indywidualna działalność. Cztery podnośniczki, ale są takie miejsca naprawdę z białymi kafelkami wręcz. Podłoga zrobiona z gumy. No wygląda to normalnie jak super profesjonalna stacja przeglądów.
No a tutaj po prawo maszyny, maszyny, maszyny do szycia. Też jest dobre. Jak coś kupujesz. Poland, Poland. A, dziękuję. Pan próbuje sprzedać nam <laughs> losy na loterię. Co ja bym z tymi losami zrobił? Wygrałbym dziesięć milionów i co ja bym z nimi zrobił? I cały czas już idziemy od kilometra, o, ale pan walnął, ja pierdolę. Jeden w drugiego, ale nic się nie stało tam. Takie lekkie puknięcie w ten, w nadkole to nie jest problem. Nawet jak kawałek odpadło, no to tam człowieku już nie grzebmy w trupach, nie? Ale ruch jest niesamowity. <laughs> Głowa boli, wiecie co? Naprawdę. Jak tutaj mieszkać przy tej ulicy, to głowa boli. Panie kierowniczka tam z przodu idzie. Jak widać na załączonym obrazku. I ją wszyscy tutaj tubylcy mierzą wzrokiem. Ja wam popatrzę, ja wam popatrzę. Usiedliśmy. Usiedliśmy, zamówiliśmy e, dwie kawy mrożone. Pani przyjęła zamówienie, które, takie, takie, dobra, wszystko. Poszła do kasy, wraca, mówi, restauracja nieczynna. Mówię, jak nieczynna? No nieczynna już. Aha. Słuchaj, a tu mamy Western Union następny, to po co żeśmy szli taki kawał? <laughs> Zaraz Martynce pokażę. O, Martynka zamówiła dwa soki. A tutaj podejdę, zobaczę do pana, czy będzie można nagrać. Elegancko, patrzcie, jaką ma pan, pan fajną maszynę. Tutaj sobie wrzuca. To się ładnie tam wszystko do gareczka. Jeden, drugi, dorzuci lodu, do tego limonkę. No i elegancko. I dziesięć tysięcy. dziesięć tysięcy za sztukę. Przypominam, dolar to jest dwadzieścia pięć tysięcy. Czyli my za to zapłacimy niecałego dolara, czyli niecałe cztery złote. No to chyba dobra cena, nie? O, tutaj wychodzi trzcina, rozmiażdżona, od razu do kosza. No ludzie, to wielki świat. No i oni te Red Bulle, nie? Spijają to chyba jeszcze bardziej niż piwo, a piwa piją tutaj jak smoki. A dlatego mówię, panie, to Polska prawie. Prawie Polska, mają takie same charaktery. Piwko, nie za dużo porobić, yy, przedsiębiorczy, do tego co jeszcze mają? Zaradni, no, tacy wiecie, tylko że <laughs> kurde króciutcy bardzo, nie? Malutcy jak zabawki. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz. A korek jeden wielki stoi. O, proszę bardzo. Jedna napitka już za dziesięć tysięcy z lodem. Gdzieś to jest dziurka? O, na środeczku. Pokażę wam. Normalnie Liga Mistrzów. A jak smakuje? Już wam mówię.
O kurwa, ale dobre. Ale dobre. Jeszcze na dodatek czuć dobrze tą limonkę. O, a słodziutkie, że duper wie. Thank you. Idziemy dalej. Trzeba przyznać, że jest tu sporo lodu. No i czasami się ludzie pytają, czy wy się nie boicie lodu? Tego, co oni tutaj wrzucają. Boicie. No boicie, nie boicie, no przecież... No ale jemy jedzenie wszędzie gdzieś, no... Czy my się boimy? No nie chcę powiedzieć, że się nie boimy. No zwracamy uwagę na to, żeby, wiecie, żeby było w miarę czysto gdzieś, jak gdzieś idziemy. <laughs> Chociaż ostatnio, wczoraj żeśmy jedli w takiej knajpie, widzieliście może. O. <laughs> Że trudno powiedzieć o czystości, no ale czy my się boimy? Nie boimy się, po prostu no żyjemy tak jak oni tutaj, nie? Przyjechaliśmy tutaj do nich, żyjemy tak jak oni, przecież nie będziemy chodzili po jakichś super pięciogwiazdkowych restauracjach, no bo nie wiadomo co. A tam skąd wiesz, skąd ten lód jest? Może od tego samego dostawcy. Także przyjeżdżajcie, nie bójcie się, jedźcie, pijcie. Najwyżej dostaniecie sraczki, no, no co, co można dostać innego? Jakiegoś zatrucia żołądkowego, no to tam przepłuczą ci żołądek i będzie okej. Chyba. A jak to wygląda komunikacja autobusowa? No powiem wam, że komunikacja autobusowa jest niesamowita. Już to mówiłem na jednym z filmów, że przejazd, cena to jest jakieś chyba grosiki. pięć tysięcy za bilet, wsiadasz i jedziesz. Jedziesz tyle, ile chcesz, po prostu płacisz za wejście. Więc jak za frytki. Tak jak my we dwójkę wsiadamy, to płacimy dziesięć tysięcy, to tyle za ten napój. No to dziesięć tysięcy to jest dobra cena. Lepsza byłaby za darmo, no ale za darmo nic nie ma. No ale ruch straszny, naprawdę straszny. Motor policyjny, poobdzierany, oskubany. A tutaj pan policjant. Policjanci mają takie kremowe mundurki. I pokazuje, żeby jechać, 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 jechać. No i cały czas te domy. Cały czas wzdłuż, uli- wzdłuż ulicy. Wąziutkie, cieniutkie. No zobaczcie, jak on tu wygląda. Normalnie jeden pokój. Szerokość pokoju. Idziemy sobie spokojnie. A tu taka sytuacja. Zobaczcie. I to jest kilometr, półtora od nas. No idziemy zobaczyć. No i nigdy nie opuszczamy kościołów. Tylko że chyba ten niestety zamknięty. Ale powiem wam, że jak jest figura Matki Bożej, to najprawdopodobniej katolicki.
Bardzo, bardzo dużo jest tu kościołów. Pełne. Po prostu to jest nie... Tak. Mówiliśmy, jedziemy na Filipiny na czas świąt, no bo to Filipiny, wiadomo, kraj katolicki. Ale tutaj również, jeżeli ktoś czuje taką potrzebę, że musi święta spędzić w miejscu, gdzie będzie miał dostęp do sakramentów.
Patronem naszego kanału jest portal travel myślnik photo kropka com. Zobacz, jak wygląda świat.
No to sprawdzimy ceny w sklepach, słuchajcie. dwadzieścia sześć tysięcy, czyli jednego dolara banany. A tutaj mamy jakie ceny jeszcze? Co patrzysz? Inny? Zmiana? A co, takiego bardziej dojrzałego? Tak. No to bierz. Dojrzałego. Pieczywo. Pieczywko dwadzieścia dziewięć tysięcy, trochę więcej niż dolar. Przypominam, że dwadzieścia pięć tysięcy to jest jeden dolar. piętnaście tysięcy za takie napoje. Tutaj jakieś jogurciki, napoje, mleczka po czternaście tysięcy, czyli pół dolara, troszkę więcej. O, a tutaj na przykład co mamy? Grzybki. O, takie grzybki. dwadzieścia dziewięć tysięcy, trochę więcej niż dolar. Papryka zielona, trochę więcej niż dolar. Trzy, trzy takie duże pomidory, połowa dolara, troszkę więcej. Ogórki, jednego dolara. Tutaj kolejne grzybki, troszeczkę więcej niż dolar.
Zestaw na zupę, nie?
Zestaw na zupę, ciut więcej niż dolar. Kapusta, ciut mniej lub dokładnie dolar. No, takie ceny, zobaczcie. Marchewka. Nie wiem, które jak tu się pisze marchewka po ich niemu. Trudno powiedzieć, ale jak chcecie sobie sprawdzić, no to dolara, niecałego dolara, ciut więcej niż dolar. O, jabłka, a jabłka bardzo drogie. Jabłka cztery dolary. sto tysięcy to są cztery dolary. No ale tego kiwi, a kiwi dwieście trzydzieści dziewięć tysięcy, czyli dziesięć dolarów. Winogrona osiem dolarów. Czereśnie sześćset tysięcy. To podzielcie to teraz. I to takie malutkie, tylko tyle? To za tyle czereśni sześćset tysięcy? Tyle czereśni sześćset tysięcy. Ja pi-, truskawki dwieście siedemdziesiąt tysięcy, czyli to jest dziesięć dolarów. To to prawie dwadzieścia dolarów. Ja pierdolę. No to powiem wam, to są ceny trochę duże. Mięso siedemdziesiąt pięć dolarów, czyli trzy, siedemdziesiąt pięć tysięcy, czyli trzy dolary za taki kawałeczek. Tutaj gotowe szaszłyki dwieście tysięcy, no to jest cztery, osiem dolarów. Co my tu jeszcze mamy? Jogurty. Dwa, jogurty, <laughs> co ja gadam, keczupy dwa dolary.
No i kolejne rzeczy. Wiecie co? No zobaczymy takie rzeczy, które my tam gdzieś powinniśmy jeść. Przykładowo jako ludzie. No to tak o. sto tysięcy za parówki, czyli cztery dolary. Za taką paczkę parówek. No, ale takie dwie na przykład już kiełbaski kosztują tylko pół dolara. Takie kosztują półtorej dolara. No to powiem wam, że ceny rozsądne, prawda? I tylko z Martynką żeśmy zauważyli, że ten market nie jest tani. Te takie mniejsze sklepy są jakieś dziesięć do piętnastu procent tańsze. Sery? No sery drogie, bo takie coś kosztuje dwa dolary. Czyli
osiem złotych.
osiem złotych. No to w porównaniu do nas to i tak tanio.
No ja nie wiem, ile taki ser kosztuje u nas.
Mleko? Mleko kosztuje dwa dolary. No właśnie, ale zobaczmy tutaj jogurty, bo tutaj żeśmy ostatnio przekomali w tamtym sklepie chyba troszeczkę. Monte, o Monte. Monte kosztuje, takie Monte kosztuje pięćdziesiąt osiem tysięcy, czyli dwa dolary. osiem złotych za czteropak Monte. osiem to na pewno jest e, taniej niż u nas. A te jogurty tutaj, Martynka, ale te jogurty są tańsze, bo tu jest po sześć, a tam są po dziesięć. Tutaj mamy za szóstkę, czyli za całą paczkę, tak? Bo to chyba na sztuki mówiłaś, że się kupuje. Za to jest cztery razy sześć? Tak będzie.
No dwadzieścia cztery, ale to co, weźmiemy truskawkę?
Tak, weźmiemy. Mhm.
Bo to jest zwykły, nie?
Czyli jeden dolar.
No, weźmiemy truskawkę. Czy coś jeszcze chcesz?
Dobra, bierz truskawkę. Ja sobie wezmę jeszcze coś. Truskawkę, ale tutaj jeszcze weźmiemy sobie ten zielony są, te zielone są z żelkami. Wiecie co, normalnie żelki są w środku. No to ja wezmę tego niebieskiego. O, ten jest prawie podychę. Ten jest droższy, to wezmę. Do...
No to ten masz tańszy, ten wieloowocowy.
Który? Ale ja nie chcę wieloowocowego, chcę ten droższy.
No jest tańszy.
Ale to, Martynka, ja tu nie przyszedłem po taniości, tylko przyszedłem tutaj po prostu po smakości. No a teraz tako, cola. Tutaj zobaczcie, tu jest trzysta dwadzieścia mililitrów za butelkę. Ile tych butelek tutaj jest? Czy to puszkę chyba? Czy nie wiem, jak to policzyć. No nie powiem wam. No to wam nie powiem, ale powiem wam za to, ile kosztuje butelka. Butelka kosztuje siedem tysięcy, a dwadzieścia pięć tysięcy to dolar. siedem tysięcy. Ta puszka kosztuje osiem tysięcy, a dwadzieścia pięć tysięcy to dolar. Przypominam dla tych, którzy chcą to szybko policzyć, bo już mi się nie chce tego liczyć, głowa mi od tego boli. osiem tysięcy. No i dalej idziemy. Ciasteczka jakieś. Proszę bardzo, taka paczka ciastek dwa dolary. To taka ogromna. To jest moja dłoń. No to patrzcie jaka. Tutaj takie pierniki dwa dolary. Oreo. Niecałe dwa dolary. A patrzcie, jaka wielka paczka. Ile tutaj tego jest? Tu jest napisane? Nie, to jest napisane ile kalorii. A jest. sześć. sześć ciastek po e, dwadzieścia osiem gram każde. I to kosztuje półtora dolara.
Co my tu jeszcze mamy takiego? O, jakieś paluszki, chipsy, ciasteczka. Jednego dolara. To tutaj nic to nie waży. Kosztuje jednego dolara. Co masz tam, kochanie? Orzeszki?
Orzeszki. Za dolara.
Elegancko. Guma. O, guma takie o. Duże gumy. Tutaj kosztują jednego dolara. Teraz wam pokażę alkohole. Ale to potem... Czekaj, wodę, bo my musimy jeszcze wziąć wodę. No to duża woda kosztuje dwadzieścia siedem tysięcy, czyli jednego dolara. A taka mała woda, a my chcemy wziąć sobie małą jedną, dziesięć, czyli kosztuje niecałe pół dolara. Czyli niecałe dwa złote. Mała woda cztery tysiące, czyli razy sześć, jedna szósta dolara. Co tu jeszcze mamy? Takie ciastka, takie duże pudło ciastek, jak tutaj, dwa dolary. To większe u góry, takie ładne, zapakowane na prezent, prawie cztery dolary. No to jak? Drogo? Niedrogo? Żelki. Troszkę więcej niż dolara. Takie cukierki, o, te są drogie. Te kosztują cztery sześć dolarów. No ale te gumy tutaj wszystkiego rodzaju, dolara, dolara parę groszy. Snickers. siedemnaście tysięcy. No to trochę mniej niż dolara, e, niż, e, trochę więcej niż pół dolara. Ale to jest dobry pomysł. Snickersa sobie biorę. Kilka sobie wezmę jednego, drugiego. To jest coś na drogę na jutro?
Nie, ale mamy całe, całe opakowanie Oreo.
Do samolotu? Oreo jeszcze mamy całe opakowanie. No dobrze, elegancko. To niech sobie tam leży. Takie małe soczki. I teraz pytanie, za karton? Za karton. Za cztery opakowania płacimy troszkę więcej niż pół dolara. Mleko za karton, cztery mleka, dwadzieścia jeden tysięcy to prawie dolar. No to ceny niezłe. O, dwupak, nie, sześciopak Pepsi, troszkę mniej niż dwa dolary. Makaron, zwykły, normalny makaron, trochę więcej niż pół dolara. Yy, troszkę więcej niż, no dobrze, trochę więcej niż pół dolara. Kurde. Ten makaron, dolara. Taki biały makaron, trochę więcej niż półtora dolara. Co tu jeszcze mamy? Ryże, ryże, ryże. No ryże jak ryże, tutaj nie wiadomo. Ale puszki jakieś, dobra. Zobaczmy puszki. Tuńczyk, troszkę więcej niż do, dolara. No w ogóle te ceny tutaj są po dolara, dolar, dolar, dolar. Troszkę więcej niż półtora dolara. O, taka puszka kukurydzy kosztuje trzydzieści osiem tysięcy, no to półtora dolara. Ja to wszystko zaokrąglam, prawda? Nie mówię <laughs> dokładnie, żeby potem ktoś się nie czepiał, że wszystko półtora dolara. No to jeżeli to będzie tam parę centów prawo, lewo. No, taki sos kosztuje trzy dolary. Tak? trzy, dobrze. Taki sos, o ten już więcej, cztery, pięć dolarów. Ten, ten kosztuje, ten tu kosztuje <laughs> sto trzydzieści osiem, a tutaj siedemdziesiąt cztery. Dobra, ten, ten kosztuje tutaj prawie trzy, ponad trzy dolary.
No a olej? Ile kosztuje olej? Olej, olej taki kosztuje osiemdziesiąt tysięcy. No to już co musicie policzyć, ile to jest. I alkohole. Ja wiem, to każdy chciałby zobaczyć, po ile jest wódeczka. No wódeczka jest tak. Balanta jest czterysta tysięcy, a sto tysięcy to są cztery dolary, czyli szesnaście siedemnaście dolarów. Winka po trzysta tysięcy. Ale tu jakaś inna wódka jeszcze powinna być. Nie widzę. Nie widzę, nie widzę. A chemia? Po ile tu jest chemia? O, szampony do mycia. Płyny do mycia to są cztery pięć dolarów. cztery pięć dolarów, cztery pięć dolarów, cztery pięć dolarów. Head and Shoulders każdy zna, każdy używa. To jest dokładnie pięć dolarów. pięć dolarów to jest pięć razy cztery, dwadzieścia złotych. Nie wiem, ile kosztuje u nas teraz. Sztyfty różnego rodzaju. Ile tutaj kosztuje? No dwa dolary, trzy dolary, cztery dolary. No takie są tu ceny. Proszki do prania. Taki duży proszek do prania kosztuje pięć sześć dolarów. Takie mniejsze niecałe dwa dolary. Tutaj płyn do płukania yy, może cztery, osiem dolarów. Ło, ten to wielki. To nie wiem ile, musiałbym policzyć. osiemset, dziewięćset. Jeżeli sto to jest cztery, to jest dziewięć razy cztery. Tyle dolarów. O tyle co Martynka powiedziała. Tutaj płyny do kibelka półtora dolara. No takie ceny, panie kolego. Płyny do płukania. A kawy, herbaty to to gdzieś tam było, nie? Zaraz to wam znajdę i pokażę. No właśnie, tu mamy kawę. Martynka mnie tutaj już musztruje. Bo szybko, szybko. Dwa dolary za tę za taką kawę, którą możesz sobie mrozić. Tutaj taka kawa osiemdziesiąt, osiemdziesiąt tysięcy. I tutaj jest ile saszetek. Kurde, oni zawsze tak pochowają ten napis, że ja nie widzę. Nie pamiętam, Martynka, ile tu było saszetek? Ile tu było saszetek w tym?
Którym, nie?
Od groma, nie?
To są, jest, ta jest w trzy w jednym i sa, saszetek masz dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden saszetek za niecałe trzy dolary. Nie, za trzy dolary.
Trzy w jednym.
Tak, trzy w jednym. No one są trochę droższe. No to widzicie, trzy dolary to dwanaście złotych. A tam, czyli ile? trzydzieści groszy za kawę. Herbaty? Niecały dolar, troszeczkę ponad dolar. Niecały dolar, tutaj dwa dolary. No tak się tu kształtują ceny, panie kolego. No i tu ściana płaczu. A ściana płaczu wygląda tak. To już pokazywałem wcześniej. Na tej drugiej małej ściance. No ale taka wódeczka kosztuje normalnie niecałe trzy dolary, dwanaście złotych. Ojej, człowieku, to ja chyba zacznę pić. To jest dobry pomysł, te dwanaście złotych za flaszkę? To jest... Albo tutaj piwo. Piwo dwanaście, a, a, a ja mówię ile? dwadzieścia, no czyli pół dolara, dwa złote za małe piwo. dwa złote, dwa złote, dwa złote. Tutaj troszkę powyżej dwa złote. Tam u góry to importowane to już dolara. No takie są ceny i nie chcę być inaczej.
Jak widzicie, jak ktoś chce pić, to może pić. Wódeczka za dwanaście złotych. Tutaj są jakieś takie drinki gotowe już i one są po trzy dolary. Nie no, dwa z groszem, już przesadzam. No ale tutaj musicie sobie te ceny podzielić przez dwadzieścia pięć tysięcy, bo one są wszystkie w tysiącach. Czyli na przykład osiemset tysięcy. Nie trzeba się przestraszać, tylko podzielić i będzie już wiadomo, co ile kosztuje. A co my tu jeszcze mamy takiego? O, folia spożywcza, cztery dolary. No to widzicie, jak drogo. Ale to jest też mniejsza, za dwa dolary. No dobra, kończę, bo tu widzę, już cała ochrona <laughs> chodzi za mną i patrzy, co ja robię. No to kończę to nagranie. Martynka płaci za zakupy i lecimy dalej. A po ile tu jest papier toaletowy? Niektórzy pytali. No to powiem wam, że nie ma szału. No co? dwadzieścia dziewięć tysięcy, czyli trochę ponad dolara, cztery złote za tyle rolek. Tutaj jest jakiś taki chyba ekstra, ekstra, to cztery yy, dolary za rolkę. Tutaj też cztery dolary za rolkę. No szesnaście złotych za taką wielką paczkę. Nie, nie pamiętam, ile kosztuje w Polsce teraz papier toaletowy. No ale to też, wiecie, nie są takie straszne sumy. Nie są to czterdzieści, pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt złotych za dwie rolki, nie? Także nie jest tak najgorzej. No a tutaj taka dwupaka, dwupaka, zobaczcie. Tyle, że naprawdę już na pół miesiąca, jak ktoś nie ma rozwolnienia, kosztuje cztery dolary. No to naprawdę nie jest tak źle. I naprawdę jest ciężka, czyli to nie jest powietrze. No, to elegancko. Na tym kończymy dzisiejszy dzień. Żegnamy się z wami. Życzymy spokojnej nocy. My jutro opuszczamy już Sajgon, ruszamy dalej, ale o tym dopiero jutro. Miłego dnia, spokojnej nocy, trzymajcie się, z Panem Bogiem.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel myślnik photo kropka com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal e świnoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.